Cześć, słuchajcie, przyszłam Wam pokazać, co dostałam od mojej Julki. Ona to namalowała. Yy, na Boże Narodzenie taki prezent. Dostałam jeszcze notesik i długopisy. Zaraz Wam pokażę z muminkami. Nie, z Kubusiem Puchatkiem. Z Kubusiem Puchatkiem, ale tu sama malowała, więc taki od serca prezent. A już Wam pokazuję, słuchajcie, przejdę tylko w drugą stronę. Zapalę światełko. Dostanę się do mojej magicznej szuflady. Ojej! Sobie wrzuciłam. I tutaj mam, słuchajcie, tak. Kubuś Puchatek z prosiaczkiem. O, drugi taki sam Kubuś Puchatek z prosiaczkiem. Tu mam takiego wielkiego Kubusia. Oj, uciekło. Takiego wielkiego Kubusia Puchatka z kubkiem miodku. Tu mam takiego uchachanego Kubusia Puchatka. Bardzo słabo widać, bo akurat na tych rysunkach są te zaczepki. Uchachany Kubuś Puchatek. I tu jest Kubuś Puchatek. Kubuś Puchatek mniejszy, większy. I taki zestawik dostałam od Julki. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.